Dzień dobry. Hej, witajcie na moim kanale. Słuchajcie, robimy sobie takie szybkie czytanko. Szybkie czytanko pod tytułem Jak cię postrzega? Pytamy się kart, jak on cię postrzega? Ojejku, lecą karty. Jak cię postrzega? Proszę o jasny przekaz. Jak cię postrzega? Jak cię postrzega? Jak cię postrzega? Ale lecą karty, wow. Jak cię postrzega? Zrobimy sobie z czterech kart. Jak cię postrzega? Jak cię postrzega? Proszę o jasny przekaz. Jak cię postrzega? Mamy cztery karty. Dobra, sprawdzamy, co tam się dzieje. Jak cię postrzega? Wiesz co, on postrzega ciebie jako kogoś, kto się broni przed uczuciem. On cię postrzega jako kogoś, kto się broni przed uczuciem. Kogoś, kto stawia granice jego inicjatywie. Tak, bo tutaj u spodu. Natomiast chwilę wcześniej w tej relacji było złamane serce, było rozczarowanie tą relacją. Być może dlatego teraz stawiasz granice, bronisz się przed uczuciem. Bo chwilę wcześniej było złamane serce i rozczarowanie. Ale ten ktoś wychodzi do ciebie z jakby coraz intensywniejszymi uczuciami. Ten ktoś daje ci coraz mocniej do zrozumienia, że ma do ciebie głębokie uczucia. A ponieważ wydaje mi się, że już się jakiś czas znacie, to to jest nowe otwarcie. Bo nie dość, że ta osoba cię kocha, kocha dojrzałym uczuciem, to jakby zaraz po tym, jak ty stawiasz tej osobie granice, ta osoba przychodzi do ciebie z zakochaniem. On cię postrzega jako osobę, która się broni przed jego uczuciami. I on jeszcze w karcie maga chce na nowo kreować tą relację. Wychodzi z nowym otwarciem, chce na nowo kreować tą relację, a ty się przed tym bronisz. Być może dlatego, że tu było jakieś, mówię, skrzywdzenie.
I wiesz co, on jest cierpliwy. On jest bardzo cierpliwy. Kończy się rozkład na karcie ciężkiej pracy. Ciężkiej pracy nad relacją. Ja cię. On cię postrzega jako kogoś, kto się przed nim broni, bo prawdopodobnie obawiasz się ponownego skrzywdzenia. Tak, i tu jest jeszcze... Tak. To jest nowy początek, nowe otwarcie. On wychodzi do ciebie z inicjatywą, ale ty się bronisz. Postrzega cię jako taką osobę, która się broni. Natomiast on będzie, słuchaj, działał. I to jest coś takiego... Kropla drąży skałę. On wychodzi z tego przeświadczenia, że kropla drąży skałę i on będzie drążył, drążył, będzie pisał, będzie co jakiś czas się odzywał, będzie prosił o spotkania, będzie przyjeżdżał. To jest coś takiego. To jest on jest bardzo nastawiony na to, że on będzie pracował nad tą relacją i uznaje, że kropla drąży skałę, nawet jeśli się bronisz przed tym uczuciem w jakiś sposób. Jaka rada? Jaka rada? Jaka rada? Rada jest taka. Pozwól mu działać. Nie odcinaj się całkowicie, pozwól mu działać. Taka rada. Nie odcinaj się, nie osądzaj go tak krytycznie. Pozwól mu zadziałać. Mimo wszelkich jakichś twoich wahań, bo jesteś na pewno osobą po przejściach. Na pewno jesteś osobą po przejściach. Mimo twoich wahań nie osądzaj go tak krytycznie. Pozwól mu działać. Buziaki, trzymajcie się, papa.